Frakcja Mateusza Morawieckiego kontra maślarze, czyli Jacek Sasin, Patryk Jaki, Przemysław Czarnek i jeszcze Tobiasz Bocheński. To jest pełny skład maślarzy, plus jeszcze Mariusz Błaszczak, można by go dopisać do tej grupy. Zaczęło się od tego, że to było gdzieś w wakacje. Jarosław Kaczyński zaczął publicznie mówić, ale również niepublicznie w ramach Prawa i Sprawiedliwości, że oto Mateusz Morawiecki jest tutaj najlepszym kandydatem na przyszłego premiera. Na to oczywiście dzisiejsi maślarze nie chcieli się zgodzić, no i wymogli na prezesie Jarosławie Kaczyńskim, żeby formalnie powołał ich w formie takiego zespołu programowego, który ma przygotować plan przyszłego rządzenia. Jarosław Kaczyński pod koniec września stworzył więc formalnie, własną decyzją, tenże zespół. No i on zaczął pracować, zaczął się spotykać. Jak wynika z nagrań i zdjęć, głównie ta grupa maślarzy spotyka się u Patryka Jakiego w jego biblioteczce. No i właśnie, ten zespół programowy maślarzy w zasadzie obrał sobie jeden podstawowy cel. Tym celem jest to, żeby nie dopuścić do tego, aby Mateusz Morawiecki wrócił na stanowisko premiera. Oni, tworząc ten zespół, chcą zmonopolizować pracę nad przyszłym programem Prawa i Sprawiedliwości. No i w ten sposób też stworzyć takie wrażenie, że skoro oni są autorami programu PiSu, no to oni też powinni go realizować. A Mateusz Morawiecki nie będzie miał podstawy, żeby być twarzą przyszłego rządu, który miałby tenże program realizować.